InsERT nexo PRO Plus. Raportowanie PRO Plus. InsERT nexo PRO Plus został stworzony z myślą o spełnieniu specyficznych wymagań firm dowolnej wielkości. Raportowanie PRO Plus to moduł pozwalający tworzyć własne raporty w oparciu o dane zgromadzone w programach InsERT nexo PRO. Umożliwia też dodawanie własnych kolumn w widokach prezentujących dane. Sprofilowany raport można zbudować samodzielnie, korzystając z wygodnego narzędzia dostępnego w module Raporty. Podaj nazwę i wybierz element główny, na którym zostanie oparty Twój raport. Z listy poniżej wybierz dane, które będą prezentowane jako kolumny. Wybrane z nich mogą być też filtrami. Wpływaj dowolnie na sposób wyświetlania danych w raporcie. Po dokonaniu ustawień po prostu zapisz raport. I gotowe. Możesz korzystać ze swojego raportu, kiedy tylko będziesz tego potrzebował. Raportowanie PRO Plus umożliwia także tworzenie tzw. raportów sferycznych. Pozwalają one przykładowo czerpać dane z zewnętrznych źródeł i łączyć je z informacjami zawartymi w InsERT nexo PRO. Daje to dużo większe możliwości analityczne, jednak wymaga wiedzy w zakresie programowania. Jeśli na liście dokumentów lub kartotek brakuje Ci jakiejś kolumny, to intuicyjny kreator pozwoli dodać ją w kilka chwil. Wystarczy przejść do konfiguracji widoku i kliknąć Dodaj własne kolumny. Znajdź element, który odpowiada danym, jakie chcesz umieścić w nowej kolumnie. Przykładowo może być to nazwa pliku z biblioteki załączników, który jest podłączony do asortymentu. Ustaw widoczność kolumny i zapisz definicję. Kolumna jest od razu wybrana na liście i prezentuje właściwe dane. Warto pamiętać także, że okno zarządzania własnymi kolumnami pozwala definiować kolumny przy pomocy skryptu SQL lub LINQ. Wymaga to jednak umiejętności tworzenia odpowiednich zapytań. Pamiętaj, że wszystkie nasze moduły są dostępne na okres próbny. W tym czasie możesz je gruntownie przetestować przed zakupem.